Dzień dobry, cześć, witam Was podczas warsztatów rękodzieła organizowanych przez Tarnogórskie Centrum Kultury w Opatowicach. Zbliżają się wielkimi krokami walentynki, czyli święto zakochanych, dlatego z tej okazji wykonamy sobie taki podarunek, taką walentynkę w postaci poduszki w kształcie serca. Co jest nam potrzebne do przygotowania tej walentynki? Na pewno potrzebujemy tkaninę. Ja wybrałam tkaninę polarową, ponieważ jest ona miękka w dotyku, jest ona taka dosyć plastyczna i łatwo się ją szyje. Wykorzystałam do tego taki stary koc polarowy. Możecie też wykorzystać do tego inną tkaninę. Wcześniej próbowałam też z filcem, natomiast nie wyszło to tak, jak oczekiwałam, ponieważ jest on za twardy i nie jest taki plastyczny. Potrzebny jest także wykrój serce, które znajdziecie na naszej stronie w w w kropka t c k kropka net kropka p l. Można sobie tam pobrać ten wykrój, wydrukować i wyciąć. Następnie nożyczki. Ważne jest, żeby to były takie ostre nożyczki, najlepiej krawieckie. Jeżeli nie macie mm, takich krawieckich nożyczek, możecie też użyć takie zwykłe do papieru. Pokażę Wam patent, jak naostrzyć w łatwy sposób nożyczki. Bierzemy sobie folię, folię aluminiową, odrywamy arkusz, kilkakrotnie, kilkukrotnie składamy na pół i nacinamy. Dzięki temu nożyczki będą dużo bardziej ostre i nie poszczępią nam tkaniny. <clears throat> Potrzebujemy oczywiście igłę i nici w kolorze pasującym do naszej poduszki. Przyda się także kordonek lub jakaś włóczka, takie tasiemki, koraliki. Tutaj mamy szpilki krawieckie, linijka, marker. To jest taka rolka do tkanin, żeby później usunąć nadmiar takich paprochów, oraz wypełnienie w postaci waty silikonowej. Może to też być, mogą być to też takie kulki silikonowe. Do kupienia jest w pasmanterii. Zazwyczaj kupuje się cały taki większy worek, także wystarczy Wam na więcej różnych poduszek. Przyda się także klej do tkani, klej na gorąco i yy, wykałaczki. A więc zaczynamy.
Gdy mamy odrysowany kształt na tkaninie, musimy ją teraz wyciąć. Wycięte dwa kawałki serc spinamy razem szpilkami krawieckimi. Ważne, żeby spiąć tą ładną stroną, która nie jest porysowana przez marker. Przykładamy, czyli ta ładna musi iść do dołu, natomiast brzydka pomalowana markerem idzie do góry. Tak samo z drugiej strony. I spinamy szpilkami. Po włożeniu szpilek możemy przystąpić do korekty obrysu. To jest ostatnia szansa, żeby wyrównać te dwa serca, żeby były w tym samym rozmiarze. Następnie nawlekamy nitkę na igłę i zszywamy obie części. Miejsca, które zostały obszyte, możemy wyciągnąć te szpilki. Pamiętajcie jednak, żeby nie obszywać do końca. Tutaj na końcu zostawiamy sobie taką szparkę, żeby można było włożyć rękę. Nasze serce jest już obszyte. Tak jak wcześniej mówiłam, zostawiłam sobie tutaj taki odstęp, który nie jest zszyty, po to, żeby można było te serce teraz przewlec na drugą stronę. Przewlekamy, pomagamy sobie dłonią i za chwilę do środka będziemy wkładać wypełnienie. Powiem jeszcze taką ciekawostkę, że na przykład w Japonii jest taki zwyczaj, że czternastego lutego, czyli walentynki, to kobiety wręczają mężczyznom upominki w postaci zazwyczaj jakiejś słodkości, natomiast mężczyźni odwdzięczają się dopiero miesiąc później, czyli czternastego marca, w tak zwany biały dzień. I również wtedy wręczają swoim ukochanym upominki w postaci na przykład białej czekolady albo innych słodkości. Gdy poduszka jest wypchana, musimy teraz do końca zszyć ten otwór. Serce jest już prawie gotowe. Teraz musimy troszeczkę usunąć y, tych paprochów z powierzchni. I następnie przystąpimy do ozdabiania poduszki. Zrobimy sobie taki frędzelek, który zwany jest chwostem. Do tego potrzebna jest włóczka. Yy, około dziesięć centymetrów odmierzamy, robiąc takie pętelki. Obcinamy. I teraz wyrównujemy z jednej i z drugiej strony. Potrzebna nam jest jeszcze jedna część sznurka. W połowie długości związujemy dosyć ciasno. Następnie te końce, którymi związywaliśmy, odstawiamy i tutaj robimy jeszcze jednym kawałkiem, związujemy taką główkę. Następnie za pomocą trzech wykałaczek rozczesujemy sznurki. Wyrównujemy. I frędzel gotowy, możemy go teraz przyszyć do końca serca. Ostatnim krokiem jest przyklejenie kokardki do serca. Do tego używamy kleju na gorąco. Podklejamy od dołu. I przyklejamy na środku serca. Nasza walentynka gotowa. Dziękuję za uwagę i widzimy się w kolejnym odcinku.